Dzisiaj rano wstaję, idę do samochodu, a tu jakaś kupie do... nie będę mówił co, sobie przejechało po moim samochodzie, o. Po całej linii pasek zrobiła. To się nazywa właśnie, kurwa, ludzie w Nowym Jorku, no. Coś się nie podobało komuś i przerysował. Takich ludzi tylko złapać, jakbym go złapał, to bym mu nie wiem co zrobił. No ale dobra. Jest okej, ktoś miał satysfakcję. Oby się smażył w piekle za takie coś. No. Także kiedyś coś zobaczę, że ktoś komuś robi w samochodzie, to od razu mu ręce pourywa. Tak się nie robi. No, z tamtej strony tylko zarysował, żeby nie było widać. A, dobra jest. Niech będzie szczęśliwy z tego powodu.